Nigdy nie używaj Snapchata. Minęło kilka miesięcy, odkąd moje życie powróciło do normy. Nigdzie nie czułem się bezpiecznie. Sypiałem w akademiku, ale musiałem wrócić do domu w trakcie drugiego semestru przez pewne dziwne wydarzenia. Może nie jest najmądrzejsze opisywać tu moją historię, ponieważ cały czas trwa śledztwo. Jednak może sprawi to, że niektórzy będą nieco ostrożniejsi w używaniu serwisów społecznościowych. Sam już nigdy nie zaufam znajomemu z internetu. Wszystko zaczęło się w listopadzie zeszłego roku. Słyszałeś kiedyś o Snapchat? Tym, którzy nie wiedzą co to, jest to aplikacja, która pozwala ci przesyłać wiadomości znajomemu, które istnieją tylko przez kilka sekund. Kiedy te parę sekund minie, obrazek znika i już nigdy nie będziesz mógł go zobaczyć. Możesz wysyłać tylko zdjęcia, które zrobisz w danej chwili i mogą być zobaczone tylko przez kilka sekund od ich wykonania. Jest także opcja rysowania i pisania tekstu, nawet wysyłania wideo. Nigdy wcześniej nie wiedziałem nic o Snapchat, dopóki nie pokazali mi go znajomi. Zachęcali mnie do ściągnięcia i zainstalowania aplikacji, a jako że zawsze byłem nieasertywny, dałem się namówić. Najpierw wydawało mi się to całkiem niezłą rozrywką. Robiłem zdjęcia i wysyłałem znajomym, jak szalony. W większości przypadków wysyłałem fotki samego siebie, na których robię głupie miny i wypisuję bzdurne teksty. Czasem robiłem także zdjęcia zabawnym zdarzeniom. Pamiętam, jak zrobiłem fotkę kolesia, któremu zsunęły się spodnie, kiedy wiązał buty. To było durne, ale zabawne. Wielu ludzi dodało mnie jako znajomego. Większość z nich zaimportowałem z Facebooka i listy kontaktów na telefonie. Oczywiście włączając w to ludzi, których praktycznie nie znałem, ale oni i tak wysyłali mi głupie fotki. W sumie było to miłe. Zgaduję, że Snapchat pomagał nam przełamywać lody, zwłaszcza z osobami, których długo nie widziałem. Pewnego dnia w listopadzie ktoś o niku WeRun Forever dodał mnie na Snapchacie. Nie zastanawiałem się za bardzo, kim jest. Myślałem, że to jakiś znajomy z Facebooka. Pierwsza wiadomość pojawiła się po chwili. Na zdjęciu była kartka z ozdobnym pismem i narysowanym sercem. Pisał na niej: hej słodziutki, jak się masz? Po czterech sekundach wiadomość zniknęła. Pochlebiało mi, że kimkolwiek była ta osoba, odnosiła się do mnie jako słodziutki. Zgaduję, że jakaś dziewczyna chciała ze mną poflirtować. Odesłałem jej zdjęcie siebie z podniesioną brwią i zawadiackim uśmiechem. Dodałem tekst: mam się dobrze. Uważasz, że jestem słodziutki?
I wysłałem go jej na pięć sekund. Po kilku minutach dostałem odpowiedź. Na zdjęciu był pluszowy miś trzymający czerwone serduszko. Jesteś w moim top pięć! Od razu chciałem wiedzieć, kim jest moja rozmówczyni. Przez kilka następnych dni wysyłaliśmy sobie wiadomości. Nigdy jednak nie wysłała mi swojego zdjęcia. Z jakiegoś powodu nawet nie powiedziała mi swojego imienia. Naciskałem, żeby przesłała fotkę, ale zawsze znajdywała wymówki albo wysyłała głupie rysunki. Z tego powodu wyobrażałem sobie, że jest naprawdę brzydka albo bardzo wstydliwa. Miałem nadzieję na to drugie. Zdecydowałem się opuścić, myśląc, że skoro cały czas do mnie pisze, to traktuje sprawę poważnie i w końcu się ujawni. Pewnego dnia, kiedy siedziałem w bibliotece, sprawdziłem Snapchata w przerwie od nauki. Oczywiście była tam wiadomość od We Run Forever. Jak tylko nacisnąłem palcem ekran, niemal wyskoczyłem z krzesła. Po raz pierwszy wysłała mi zdjęcie osoby, ale nie to najbardziej mnie zaniepokoiło. Wiedziałem, że ta osoba to na pewno nie ona. Właściwie był to koleś siedzący na kanapie. Biała koszula, niebieskie spodnie, wpatrzony w laptopa, regały z książkami w tle. Zdjęcie było podpisane "Widzę cię". Rozejrzałem się dookoła. Nikt nie wyglądał podejrzanie. Tylko kilku studentów zamkniętych we własnym świecie. Nie chciałem za bardzo się emocjonować. W końcu, czemu miałbym się przestraszyć z powodu niewinnego flirtu? Wysłałem jej zdjęcie swojej zdziwionej twarzy i napisałem: "Nie widzę cię. Czemu się nie przywitałaś?" Na następnym zdjęciu, jakie mi wysłała, była szkolna maskotka i tekst. Byłam tak zdenerwowana. Jesteś po prostu zbyt słodki. Sprawa wyglądała dla mnie następująco. Miałem tajemniczą wielbicielkę, która chodzi za mną po koledżu. Napisałem jej wiadomość z pytaniem. Więc uczymy się w tej samej szkole? Nigdy nie odpisała mi na to pytanie, mimo iż wiem, że otworzyła wiadomość. Sprawy przybrały nieco dziwniejszy obrót po pewnym małym zdarzeniu. Kilka razy wysłała mi zdjęcia, na których spacerowałem szkolnymi korytarzami. Jadłem w stołówce, stałem w kolejce, a nawet rozmawiałem z przyjaciółmi. Nie pamiętam wszystkich wiadomości, ale były one typu "widzę cię wszędzie". To takie zabawne, jak blisko ciebie jestem. Czy pewnego dnia dowiesz się, kim jestem? Zacząłem myśleć, że zgrywają się ze mnie kumple. Pewnego dnia zapytałem mojego najlepszego kumpla, Andrew, czy to nie przypadkiem on wysyła mi te dziwne wiadomości na Snapchacie. Powiedział mi, że nie ma pojęcia, o czym mówię. Wtedy wyjaśniłem mu wszystko, co wiem o We Run Forever. Andrew powiedział, że to trochę niepokojące, musi to być jakiś obsesyjny prześladowca.
który nie ma własnego życia. W głębi serca miałem nadzieję, że to wszystko jego sprawka, ale obawiałem się, że jest tak jak mówi. Wiron Forever ma inny charakter pisma niż Andrew. Poza tym nigdy nie był on dobrym kłamcą. Po rozmowie z Andrew zapytałem o to samo resztę kolegów, ale odpowiedzieli mi to samo. Albo to naprawdę nie był nikt z nich, albo robili mi niezłe pranie mózgu. Kolejne sesje Snapchata były coraz bardziej przerażające. Moja tajemnicza wielbicielka przesłała już tylko i wyłącznie moje zdjęcia. Rzadko dodawała jakiś tekst. Było to jak zabawa, gdzie jest Waldo? Ja byłem Waldo. Jej misją było wysyłanie mi przynajmniej raz dziennie mojego zdjęcia. Zacząłem dużo uważnie przyglądać się otoczeniu, ale jedynymi osobami, które widziałem każdego dnia, byli moi znajomi. Poza tym nigdy nie widziałem dwa razy tej samej twarzy. Wtedy zrozumiałem, że to musi być jeden z moich kumpli. W końcu przestałem odpisywać do We Run Forever, myśląc, że najlepiej jest ją zignorować i udawać, że mnie nie obchodzi. Nawet przestałem otwierać wiadomości. Na Snapchacie gromadziła się coraz większa sterta czekających na mnie obrazków. Tymczasem semestr jesienny dobiegł końca. Nadszedł grudzień, a wraz z nim chłodniejsze dni i noce spędzone nad projektami i nauką do egzaminów końcowych. Pomimo że przeciętny student jest w owym okresie dość mocno obciążony, ja szczerze mówiąc odczuwałem ulgę. Była to dobra wymówka, aby skupić całą uwagę na szkole i odwrócić uwagę od Snapchata. Nawet wtedy, kiedy zerkałem na telefon, żeby zobaczyć es em es a lub sprawdzić godzinę, widziałem notyfikację ze Snapchata. We Run Forever przesłała ci wiadomość. Po tygodniu ignorowania powiadomień w końcu ciekawość zwyciężyła. Kiedy otworzyłem wiadomość, zobaczyłem zdjęcie mnie samego. Mrugnąłem oczami, zdjęcia już nie było. Otworzyłem kolejne. Znowu ja, ale zdjęcie zniknęło tak szybko jak poprzednio. Kiedy otwierałem te wiadomości jedna po drugiej, czułem, jak coraz intensywniej łomocze mi serce. Były to moje zdjęcia z całego kampusa. Nie musiałem sobie nawet wyobrazić, jak ta osoba była w stanie śledzić mnie od jednego miejsca do drugiego. Robiła mi nawet zdjęcia w trakcie zajęć albo jak wychodziłem z łazienki.
Tego dnia zdecydowałem się zostać w pokoju w akademiku. Zaczęła nachodzić mnie paranoja. Mój współlokator, John Michael, większość czasu spędzał poza akademikiem. Kilku kolegów napisało mi wiadomość, żebym poszedł z nimi na obiad, ale nie miałem nastroju, żeby wyjść i pokazać się mojej tajemniczej wielbicielce. Wydawało mi się, że wie, dokąd idę, dosłownie, za każdym razem. Żeby zminimalizować szanse bycia fotografowanym, wyszedłem tylko raz z pokoju do automatu z kanapkami. Kiedy zerkam na telefon, z zadowolenia dostrzegam, że nie pojawiają się żadne nowe notyfikacje Snapchata. Mój oddech się uspokoił, a część mnie chciała już wyjść na zewnątrz. Nie mogłem siedzieć uwięziony w pokoju całymi dniami. Musiałem iść na zajęcia, spotkać się z przyjaciółmi i pójść na imprezy, zanim zakończy się semestr. Tej nocy bardzo źle spałem. Właściwie czułem się bardziej żywy niż przez cały dzień spędzony w pokoju. Nie mogłem zasnąć, kiedy miliony myśli odbywały gonitwę w moim umyśle. Oczywiście, wszystkie były związane z moim prześladowcą. Ostatecznie zasnąłem po godzinach wpatrywania się w mrok. Następnego ranka obudziłem się przemęczony i w kiepskim nastroju. Wziąłem telefon do ręki, żeby sprawdzić godzinę. Była dwunasta. Zwyczajowo zerknąłem na Snapchata. Najnowsze wiadomości były od Wiron Forever. Zapchała mi prawie całą skrzynkę. Było prawie pięćdziesiąt wiadomości. Sam widok jej nika sprawił, że przez moje ciało przeszedł wstrząs. Zanim otworzyłem wiadomość, zauważyłem, że coś było nie tak. Przesłała mi filmiki, wideo, co wcześniej raczej się nie zdarzało. Ponadto ostatnia wiadomość była wysłana sześć godzin temu. Długo wahałem się przed otworzeniem skrzynki, ale coś wewnątrz nie kazało mi to zrobić. Musiała zrobić zdjęcia czegoś innego tej nocy. Cały ten czas spędziłem w łóżku. Jednak kiedy otworzyłem pierwszą wiadomość, nie mogłem uwierzyć własnym oczom. Myślałem, że oszaleję. Chciałem krzyczeć. Natomiast pożałowałem swojej decyzji o otworzeniu skrzynki. Nawet kiedy o tym pomyślę, przychodzą mnie dreszcze. Najpierw nie mogę rozgryźć, co znajdowało się na obrazie. Było ciemno, ale chyba musiała włączyć latarkę, bo środek obrazów był oświetlony słabym światłem. Mimo że obrazki pojawiały się tylko na sekundy, to po kilku z nich zrozumiałem, co na nich się znajduje. To byłem ja, w moim łóżku. Serce zaczęło mi bić szybciej. Było to najbardziej przerażające sekundy mojego życia. Otwierałem kolejne wiadomości, a na każdej z nich byłem ja, śpiący w łóżku.
Każde kolejne zdjęcie było zrobione z nieco mniejszej odległości. Im bliższe i wyraźniejsze były, tym bardziej utwierdzałem się w tym, kto znajduje się na zdjęciach i te filmiki wideo. Słodki Jezu. Było ich może pięć, ale pokazywały zbliżenia na moją twarz w świetle latarki. Wszystkiemu towarzyszyła cisza i moja śpiąca twarz. Złamałem się i natychmiast zadzwoniłem na policję. Powiedziałem, że ktoś włamał się do mnie ostatniej nocy, że ktoś mnie śledzi, wysyła mi moje zdjęcia. Starałem się wytłumaczyć jak najlepiej całą sytuację, ale chyba to, co mówiłem, nie, nie trzymało się kupy. W końcu przyszli do mojego pokoju i zaczęli śledztwo. Sprawdzili, czy ktoś grzebał przy drzwiach. Nawet przesłuchiwali mojego współlokatora przez całą godzinę. Pokazałem im mojego Snapchata, żeby udowodnić, że mówię prawdę. Niestety, pomimo, że powiadomienia o wiadomościach zostały, to nie można było odzyskać tekstu ani zdjęć. Powiedziałem o wszystkim rodzicom, jakoś tydzień temu. Chcieli mnie zabrać do domu jak najszybciej, jako że zbliżały się egzaminy. Kiedy wróciłem do domu, wiadomości ustały. Nie dostawałem nic o We're On Forever. Do końca drugiego semestru. Policja cały czas próbuje odszukać winnego. Skontaktowali się z twórcami Snapchata, próbują odzyskać przesłane mi zdjęcia. W tym czasie moje życie powracało do normy. Tak, używałem dalej Snapchata dla zabawy. Nadeszły ostatnie dni semestru. Był to typowy piątek, który spędzałem sam w domu, oglądając telewizję i zajadając się chipsami. Tego dnia odbyłem ostatni egzamin, więc postanowiłem się trochę wynagrodzić. Zwłaszcza po stresie, który ostatnio przeżyłem i całej tej traumatycznej sytuacji. Iluzja się rozprysła, kiedy telefon zaczął wibrować. Kiedy zobaczyłem ekran telefonu, byłem zupełnie zdezorientowany. We're on Forever wysłała ci wiadomość. Miałem dylemat. Może nie powinienem otwierać tej wiadomości. Może po prostu powinienem usunąć Snapchata i oszczędzić sobie kłopotów. Kiedy otworzyłem wiadomość, dostrzegłem swój dom w świetle dnia. Nie cały dom. Widok na okno w kuchni. Zdjęcia istniały tylko pięć sekund. Było dość słabej jakości, ale wystarczyło. Wystarczyło, żeby zobaczyć mnie, siedzącego przy stole, zajadającego się musli podczas śniadania. O ile pamiętam, wyglądałem wtedy za okno i niczego nie dostrzegłem.